Cześć, nazywam się Tomek Kubisztal i zapraszam Cię do mojego kursu Bootstrap trzy Responsywne strony. Framework Bootstrap został stworzony przez programistów Twittera. Zawiera on szereg komponentów w znaczny sposób ułatwiających, a przede wszystkim przyspieszających czas wykonania graficznego interfejsu użytkownika strony internetowej. Zobaczysz z lekcji na lekcję, w jaki sposób wykorzystywać poszczególne elementy frameworku. Zaczniemy od zupełnych podstaw, od instalacji frameworku, następnie dołączenia poszczególnych komponentów, czyli C S S, JavaScript. Oczywiście wykorzystamy bibliotekę jQuery, pokażę Ci, w jaki sposób możemy korzystać z elementów, które są w bibliotece jQuery, jak ona się ładnie łączy z frameworkiem Bootstrap. Na sam koniec wykonamy praktyczny projekt, w którym będzie szablon strony internetowej wykonanej w stylu one page. Zobaczysz, w jaki sposób użyję nie tylko komponenty, które zawiera w sobie Bootstrap, ale też i dodatkowe elementy, o które wzbogacę nasz szablon. Dlatego już teraz zapraszam Cię do przygody z frameworkiem Bootstrap.